O to chodziło. Super, dobra, to zaczynaj.
Tak. Witam serdecznie wszystkich widzów mojego kanału. Jeden z najlepszych aktorów, chciałem powiedzieć młodego pokolenia, a powiem, młodego pokolenia, Janusz Chabior. Witam ciebie serdecznie.
Przed sześćdziesiątką, no to przecież, no to jest y, młodego pokolenia.
To dobrze wyglądasz. Całe życie. Powiedz mi w takim razie, na czym polega wyjątkowość, że nawet jak grasz drugi plan, to ty ten plan przejmujesz?
Wiesz co, no nie wiem, no to mama z tatą się spotkali, spłodzili mnie w pięknych okolicznościach przyrody, może to ma jakiś wpływ na to. Nie wiem, fajnie w domu miałem, może to ma jakiś wpływ na to. Zawsze robiłem to, co chciałem, może to ma jakiś wpływ na to. Cholera wie.
Powiedz mi, jak to jest mieć taki duży dystans tego zawodu? Bo zawsze jak oglądałem swoje role, czy nawet obecność w mediach twoją publiczną, ty masz taki dystans, masz taki luz, nie masz takiej spiętej dupy. Doświadczenie, charakter?
Mm. Nie wiem, po prostu traktuję ciebie teraz jako człowieka, gadam jak z człowiekiem, jakbyśmy się poznali, byś się mnie zapytał, mogę ci pomóc, ja mogę, mogę ci pomóc, albo ja bym się zapytał, mogę, możesz mi pomóc, odpowiedział, że no właśnie.
Bardzo chętnie. Za piętnaście minut uciekasz do teatru, dlatego udało mi się go Janusza szybko złapać.
No właśnie. No gadamy sobie, nie wiem, może dlatego, że po prostu traktuję tego, kto ze mną rozmawia, jak partnera. No chyba, że już byś gadał takie głupoty, żebym powiedział ci spadaj na drzewo, nie, i bym poszedł.
A nie chcę, bo w takim razie byśmy musieli stoczyć jakiś pojedynek w formule M M A, ale to dziś nie o F M M A. Heaven and Hell. Dlaczego przyjąłeś tą propozycję? To twórcy trzysta sześćdziesiąt pięć dni, nowe wyzwanie aktorskie, dobra stawka, czy coś, czego jeszcze nie próbowałeś w swojej filmografii?
No słuchaj, zawsze chciałem zagrać sędziego, bo w większości ról y, byłem po drugiej stronie barykady, no i chciałem zobaczyć, jak to jest, jak się uderza tym młotkiem i się mówi pięć lat, dziesięć lat, piętnaście lat. No to jest jeden powód, a drugi powód yy, Magda Boczarska, no bo po prostu lubię ją jako osobę, cenię jako aktorkę, no i mieliśmy wszystkie sceny praktycznie razem do zagrania.
Powiedz mi, czy Heaven and Hell przyczyni się do tego, że będzie oswojona relacja młodszy mężczyzna, starsza kobieta, bo odwrotnie jest to już, jest przyzwyczajenie, jest przyzwolenie środowiskowe, z drugiej strony nie do końca. Często się to kojarzy z krytyką, typu, że syneczek szuka mamusi. Powiedz mi, czy ten film ma zmienić obraz takich relacji?
Nie wiem, nie jestem wróżem, ale na pewno e, przyda się akurat e, taki jak gdyby obraz, żeby ludzie zobaczyli, no, że miłość nie wybiera. Kupidyn napina łuk, wypuszcza strzałę, no i, i jest jak gdyby miłość. I chciałbym miłość traktować zawsze w takim czystym wymiarze, prawda? I, yy, i myślę, że też jest to film o, generalnie o marzeniach. Yy, kino powinno być o marzeniach i to jest film, że marzenia warto jak gdyby spełniać. Więc jeżeli się przytrafi taka historia, że starsza kobieta zakocha się w młodszym mężczyźnie, a młodszy mężczyzna zakocha się w starszej kobiecie, to trzeba w to iść.
Czyli można powiedzieć, że Janusz, podsumowując naszą rozmowę, bo Janusz zaraz ucieka do teatru na jaki spektakl?
A Ożenek w szóstym piętrze, ta, yy, tak.
Teatr Szóste Piętro, Ożenek, sprawdźcie to, a w takim razie jak zachęcisz ludzi do obejrzenia. Janusz Chabior, jak, przeko- jak przekonać fanów Janusza Chabiora, ko- którzy role kojarzone są głównie z filmami ak- akcji, filmami sensacyjnymi, do takiej dramacie miłosnym?
Słuchaj, nie wiem, no ja tutaj mówiłem, wiesz, o tym filmie, nie jestem jak gdyby sprzedawcą, ja jestem aktorem, który jak gdyby zagrał. No jak po prostu was zainteresowało to, co powiedziałem, albo to, co słyszeliście, no to idźcie na ten film.
Czyli spełnił swoje marzenie Janusz Chabior, leć do teatru, dziękuję za rozmowę.
Okej, dzięki.